Niech cię Adanos chroni. Czym mogę ci służyć, wędrowcze?
To chyba ty tu dowodzisz.
Żadnym władcą nie jestem. Moje dzieci, gońcy leśni, towarzyszą mi z własnej, nieprzymuszonej woli. Wędrowcze, jestem obrońcą stworzenia. Druidzi tacy jak ja strzegą świata i jego natury. Czerpiemy swą moc z siły stworzeń Adanosa.
Jaka istota jest źródłem twej mocy?
Mój kamień druidów posiada moc dzika. Niestety ukradli go orkowie, wędrowcze. Bardzo niepokoi mnie świadomość, że spoczywa w rękach tych głupich istot.
Możesz mnie uleczyć?
Mogę, wędrowcze. Podejdź do mego ognia, a złagodzę twój ból.
Nie jesteś na to gotowy.
Kim jesteś?
Jestem gońcem leśnym i instruktorem sztuk walki. Nazywam się Arakos. Jestem osobistym strażnikiem druida Porgana, więc lepiej uważaj, jasne?
Co to za miejsce?
To miejsce pełne bólu i rozpaczy. Ta dolina była kiedyś największą wsią gońców leśnych z Myrtany. Ludzie nadciągali zewsząd, aby nasz druid Porgan położył na nich swoje uzdrawiające dłonie.
Co tu się stało?
Orkowie zniszczyli naszą wioskę i zagrabili wszystko, co tylko zdołali. Jestem jednym z niewielu, którzy przeżyli pogrom. Przeklęci niech będą wszyscy, którzy sieją zniszczenie przy pomocy roślin i stworzeń Adanosa.
Gdzie są orkowie, którzy to zrobili?
Powrócili do wielkich miast Myrtany. Tam ich nie dopadniemy. Zostawili tylko niewielki patrol na północy, żeby nas obserwował.
Zajmijmy się tym patrolem orków.
O niczym innym nie marzę, ale nie wiem, czy jesteśmy wystarczająco silni.
Nie bój się, damy radę.
No dobrze. Wygląda na to, że wiesz, o czym mówisz. Jestem gotów. Za mną! Za Porgana!
Będziesz krwawić!
Słabo może? Orkowie to stworzenia Adanosa, podobnie jak ty i ja. Powinniśmy się nawzajem szanować, a nie występować przeciwko sobie.
Patrol orków należy już do przeszłości.
Dziękuję za pomoc, nieznajomy. Proszę, weź to. Niechaj światło Adanosa oświetli każdą twoją ścieżkę. Moglibyśmy też trochę potrenować, jeśli masz ochotę.